Witam wszystkich w kolejnym materiale na temat reanimacji Beretty. Dzisiaj chciałem się Wam pochwalić tym, że udało mi się po prostu zrobić, słuchajcie, lufę precyzyjną do tej repliki. Słuchajcie, lufę wykonałem z jakiegoś tam trupka, którego gdzieś tam miałem w swoich zbiorach. Dużo nie musiałem jej skracać, ponieważ to była, zdaje się, lufa z jakiejś cekubówki. Zdaje się, że to był guarder, po prostu tylko był tak ścierany, że po prostu starłem z niego te napisy, że to był guarder. W każdym bądź razie, od czego należy zacząć? Przede wszystkim, słuchajcie, pokażę Wam, jak to zrobić w takim chałupniczym sposobem, czyli to jest taki odcinek typu zrób to sam. Ja już wielokrotnie skracałem lufy, bawiłem się z lufami różnymi, ale przeważnie były to lufy aegowe, w których nie musiałem tutaj przerabiać tego tutaj elementu zaczepienia o komorę hop-up, więc było dosyć prosto. Żeby, słuchajcie, skrócić sobie lufę, będziemy potrzebować takich prostych narzędzi jak jakieś pilniki, brzeszczot nawet, słuchajcie, i oczywiście wiertarka bądź wkrętarka. To będzie w ogóle nasz gwóźdź programu, tym praktycznie sprzętem będziemy wszystko robić. Oczywiście bez tego też się da, ale się troszkę więcej, że tak powiem, napocimy i może wcale nie wyjdzie nam tak równo, jakbyśmy chcieli. Więc teraz tak. Słuchajcie, mamy tą naszą lufę stokową. Tu akurat będę mówił o pistolecie, bo mamy krótką lufę, łatwo będzie mi ją po prostu pokazywać Wam tutaj przed kamerą, przed tym telefonem. Mamy, słuchajcie, tą lufę stokową i chcemy się dowiedzieć, czy ona jest dobra, czy ona jest niedobra. Jak to zrobić? Najłatwiej byłoby po prostu wziąć suwmiarkę i sobie po prostu ją w środku zmierzyć, zobaczyć, jaka jest po prostu jej średnica wewnętrzna, później wziąć lufę, z której chcemy zrobić po prostu swoją lufę wewnętrzną do tej repliki i porównać wynik, tak? No ale suwmiarki nie mamy, więc to odpada. Łatwy sposób organoleptyczny. Bierzemy sobie, słuchajcie, taką przeźroczystą, jakieś przeźroczyste pudełeczko, rzucamy tutaj kulkę, lufę naszą. Teraz kulkę sobie, słuchajcie, przykrywamy naszą, łapiemy ją sobie tutaj, naszą kuleczkę, naszą lufę i sobie tutaj sprawdzamy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to widać na kamerze. Tutaj na tym przekroju, na tym widoku zrobił nam się taki bardzo ładny, wyraźny półksiężyc. I słuchajcie, ten półksiężyc, tak jak widzicie, w tym widać, że po prostu jest dosyć duża odległość pomiędzy górną krawędzią kulki a górną krawędzią po prostu tej naszej lufy, więc tutaj No, ta kulka ma po prostu bardzo dużą przestrzeń wewnątrz. Ona tutaj nie wypełnia nam tej przestrzeni lufy tak, jakbyśmy chcieli, tak? Czyli to jest ten nasz właśnie stok. Teraz bierzemy sobie naszego dawcę i robimy to samo. Może być nawet ciutkę dłuższa, to nie ma żadnego znaczenia. Znowu przykrywamy i sprawdzamy sobie, jak to teraz tutaj wygląda. No i tutaj, słuchajcie, jest troszkę lepiej, prawda? Mamy takie wrażenie, że ta kulka jakby lepiej wypełnia tą przestrzeń tutaj wewnątrz w tej lufie. Co za tym idzie, ta lufa jest po prostu ciaśniejsza, ona ma mniejszy przekrój wewnętrzny, więc te gazy po prostu sprężone, czy to z AEGA, czy to z naszej repliki, czy to będzie CO2, czy to będzie green gas, po prostu będą, że tak powiem, lepiej wykorzystane przez tą kulkę. One nie będą uciekać bokiem, natomiast będą o wiele lepiej nam wypychać po prostu tą kulkę, czyli po prostu większa energia zostanie przekazana na kulkę. Czyli mamy dawcę. Odkładamy sobie tutaj to nasze narzędzie diagnostyczne i teraz bierzemy sobie lufę, musimy ją skrócić, czyli bierzemy sobie tam suwmiarkę, czy tam linijkę, czy metrówkę, odmierzamy sobie ten nasz oryginał, odkładamy sobie tą miarę po prostu na naszą lufę, którą będziemy skracać, dodajemy sobie jakieś 3 mm do 5, czy ile tam chcecie, wiadomo, grubość narzędzia skrawającego, ewentualnie później, żeby jeszcze było troszkę miejsca na to, żeby sobie doszlifować, wyrównać po prostu to czoło tej lufy. I po prostu lufę montujemy sobie właśnie w tą naszą wkrętarkę, wiertarkę i ona będzie nam służyć jako taka tokarka, bieda tokarka, tak? Czyli kładziemy sobie tą wiertareczkę stabilnie na boku, prosimy kogoś, żeby nam pomógł, docisnął tą wiertarkę, żeby ona się nam nie kręciła i ewentualnie, żeby ściągał tutaj ten włącznik, żeby ona nam się kręciła. My w tym samym czasie na tym odmierzonym i odrysowanym miejscu, które będziemy kroić, przykładamy sobie, czy to będzie jakiś pilnik, słuchajcie, czy to będzie jakiś brzeszczot. Przykładamy sobie po prostu to narzędzie skrawające i tutaj za pomocą tego ruchu obrotowego tej lufy, ona po prostu, ta lufa sama będzie nam się przecinać. Jeżeli mamy wysokie obroty, możemy wrzucić wysokie obroty, będzie szybciej po prostu pójdzie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby przede wszystkim posiadać na oczach jakąś ochronę. Jeżeli jesteście dziećmi, to raczej tego sami nie róbcie, poproście kogoś dorosłego, kto się na tym zna. Ale słuchajcie, możecie też wrzucić obroty nie za duże i po prostu sami sobie w ten sposób to uciąć. Też nie ma problemu. Mamy już uciętą lufę, wykręcamy ją z tej naszej wiertarki, sprawdzamy tą odległość, jaka ona jest. Jeszcze raz sobie zaznaczamy tą odległość, jeżeli tam był jakiś nadmiar zostawiony tego materiału. I teraz jeszcze raz wkręcamy tą lufę do naszej wiertarki za pomocą papieru ściernego.
różnej gradacji. Po prostu przykładamy sobie ten papier ścierny i wyrównujemy na czymś gładkim, na czymś prostym, wyrównujemy sobie tutaj to czoło tej lufy, żeby ono było w miarę proste. Jeżeli już mamy to czoło lufy w miarę proste, już mamy skróconą tą lufę, jest dosyć fajnie, nie wykręcamy z wiertarki. Teraz słuchajcie, będziemy robić koronę lufy. Co to jest korona lufy? Tutaj widać na tym stoku, przy tej krawędzi wewnętrznej, przy wylocie lufy widać takie załamanie. To jest taki promień, którym lufa, ten przekrój wewnętrzny, on się rozszerza. Chodzi o to, że jak kulka wylatuje z lufy, jak kulka opuszcza ten przewód wewnętrzny lufy, to te gazy, one się mają się rozprężać równomiernie dookoła tej po prostu kulki. No i właśnie ta korona lufy, jeżeli jest dobrze wykonana, jest prawidłowa, jest równa na całej swojej długości, ma właśnie w tym pomóc, tak? Jeżeli tutaj będzie krzywo, jeżeli źle ucięliście, krzywo ucięliście, doszło do jakiegoś tam, nie wiem, nierównego przycięcia, no to wtedy ta korona lufy nie będzie równa i wtedy może doprowadzić to do tego, że tą kulkę będzie Wam gdzieś tam zwiewać w jakimś kierunku, czego chcemy uniknąć, dlatego właśnie te wszystkie prace powinniśmy przeprowadzać w miarę powoli i w miarę dokładnie. Jak zrobić taką koronę lufy? Bierzemy sobie, słuchajcie, tą naszą lufę wkręconą w tą naszą wiertarkę. Bierzemy sobie tutaj jakiś koralik albo naszą kuleczkę z ASG. Przykładamy na to, słuchajcie, papier ścierny. Dociskamy w tym miejscu lufę, wylot lufy po prostu, czyli tutaj to miejsce, które już jest ucięte i wyrównane. Przykładamy na tą kulkę i za pomocą wiertarki kręcimy. Po prostu promień z tej kulki przekazany przez ten papier ścierny po prostu odzwierciedli się tutaj wewnątrz. Jeżeli chcemy mieć troszkę inny kąt załamania, no to proponuję jakiś większy koralik po prostu dać tak, żeby sobie tutaj pomóc. Oczywiście na początku ścieramy, później takim papierem wodnym po prostu wygładzamy tutaj tą krawędź wewnątrz, żeby ona była w miarę gładka. No i w ten sposób właśnie mamy już skróconego dawcę że tak powiem, ze zrobionym wylotem lufy, tak? Czyli mamy już takim chałupniczym sposobem, że tak powiem, połowę roboty za sobą. No to teraz czeka nas ta trudniejsza część, druga połowa trudniejsza. Bierzemy sobie tutaj tą naszą lufkę i musimy sobie zobaczyć, jaki sposób mocowania ma ta wasza komora hop-up dla tej lufy stokowej, tak? Jak to wygląda? W moim przypadku Tutaj nie ma takiego problemu, ponieważ słuchajcie, tutaj były dwa sposoby uchwycenia tej lufy, czyli tak jak tutaj widzicie, jeden i drugi, to są te głębokie rowki, dwa nacięte, tak fajnie. I przy czym tutaj ten akurat jest usunięty. On został wyrwany gdzieś, ten znal po prostu odleciał. Został tylko tutaj ten pierwszy, czyli o ten już się nie muszę martwić, zostaje tylko to. Dodatkowo tak naprawdę ten rowek, on nie łapie tutaj za ten element, tylko on łapie za krawędź gumki hop-up. Natomiast za ten element tutaj łapie tutaj to. To jest takie przeszlifowanie, troszkę dalsze, tak jak widzicie, troszkę dalsze tutaj od tej krawędzi. Ale najpierw robimy tutaj tą krawędź, czyli znowu odmierzamy sobie tutaj długość, czyli od tej krawędzi do tego nacięcia. Tutaj jest akurat 9,5 mm u mnie i to samo sobie tutaj odmierzam, jakimś pisakiem cienkim sobie odznaczam tutaj ten element, to miejsce i znowu robimy to samo, czyli wiertarka, znowu ktoś nam pomaga, ta lufa jest teraz krótsza. Jeżeli mieliśmy jakieś bicie na wiertarce wcześniej, przy jakiejś dłuższej lufie, przy dłuższym elemencie, teraz już to bicie będzie mniej odczuwalne, ponieważ element jest krótszy, to bicie będzie niewielkie. Przeważnie zawsze jest jakieś bicie, bo to nie jest tokarka, tylko to jest wiertarka. I tutaj znowu robimy to samo, tak? Znowu sobie przykładamy. Ja proponuję jakiś taki pilnik, który będzie w kształcie trójkąta tutaj. I tutaj tą ostrą krawędzią po prostu powoli, dokładnie nacinamy sobie tutaj ten rancik. To może długo potrwać, bo tutaj liczy się precyzja wykonania, a nie szybkość, więc później oczywiście dostosowujemy szerokość pilnika do tego, co tutaj posiadamy. Ja tutaj mam taki zestaw pilników o różnych, to są pilniki igiełkowe. Kupicie w każdym sklepie narzędziowym bądź nawet modelarskim, więc one są naprawdę tanie i bardzo fajne. Te są akurat diamentowe, dosyć fajnie to ściągają. No i później właśnie dostosowujemy sobie odpowiedni pilnik do tego, żeby tutaj uzyskać odpowiednią grubość tego rowka. Jak długo tutaj, że tak powiem, szlifujemy to? Już Wam pokazuję. Aż, słuchajcie, nie dotrzemy do tutaj, aż ten nasz rowek nie zrówna się tutaj z tym nacięciem. To będzie dla nas sygnał po prostu, że już jest odpowiednia głębokość, już dalej nie powinniśmy tutaj nacinać. Co dalej? Teraz właśnie trzeba byłoby tutaj naszlifować te boczne uchwyty, czyli to, co tutaj jest, to, co tutaj, to, co znajduje się właśnie tutaj, ciutkę powyżej, 1 mm powyżej tutaj tego nacięcia na gumkę hop-up, Tutaj musimy to przenieść, tak? Jak to robimy? No tutaj to już będziemy ręcznie robić za pomocą zwykłego pilnika, czyli bierzemy sobie pilniczek, tutaj z dwóch stron mamy fajnie zaznaczone, że to jest bok po prostu lufy, czyli tutaj na tej samej płaszczyźnie, tylko o przesunięciu tutaj w to miejsce, gdzie żeśmy przed chwilą frezowali, szlifowali, będziemy sobie robić właśnie takie nacięcie. Ja akurat, słuchajcie, zrobiłem to na tyle niedokładnie, miałem takie, tak mi się może troszkę spieszyło, że tutaj to nacięcie wyszło mi trochę szersze na tą gumkę hop-up. To nie przeszkadza, bo tak naprawdę gumka łapie tutaj za tą krawędź tutaj dolną i opiera się tutaj o to czoło tej lufy, więc tutaj na górze już mam częściowo wykonane takie nacięcie. Teraz po prostu przykładam pilnik i powolutku, dokładnie staram się w tym kierunku po prostu ścierać materiał tak, żeby wykonać z jednej strony i z drugiej strony nacięcie. Jeżeli to zrobię, oczywiście sprawdzam sobie za każdym razem, jak już coś ustalę, sprawdzam sobie tutaj, przykładam sobie do tej mojej komory hop-up tą moją lufę. Jeżeli ona się fajnie zamyka i jest tutaj w środku trzymana, jest gitara, tak? Mamy, że tak powiem, robotę zrobioną. Pamiętajmy, że dodatkowo tutaj to wszystko usztywnione zostanie przez gumkę hop-up. Ja mam tutaj tą starą gumkę hop-up i właśnie ją używałem do tego, żeby tutaj sobie to doszlifować, dopiłować, tak żeby to miało ręce i nogi. Pamiętajcie, że tutaj będą już różne opiłki, inne takie rzeczy, więc jeżeli będziecie mieć nową gumkę, no to możecie ją zniszczyć, bądź ewentualnie te opiłki gdzieś później przedostaną się razem z kulką i będą tutaj Wam tarły gdzieś w środku, wewnątrz tej lufy, więc macie starą gumkę, starajcie się korzystać ze starej gumki. I jeżeli już mamy te nacięcia, mamy to wszystko fajnie sprawdzone, to wszystko nam tutaj działa, zgrywa się, więc praktycznie zostaje nam ostatni element. Pamiętamy, że to była lufa od AEGA, czyli ona tutaj miała na końcu taki pałączek tutaj. Ona nie była tak ścięta na równo cała, tylko miała taki pałączek. Co teraz? Co z tym robimy? Ja mam taką szlifiereczkę właśnie modelarską, małą i za pomocą tej szlifiereczki pod kątem sobie tutaj naciąłem z jednej strony ten pałączek, z drugiej strony ten pałączek, usunąłem go i później za pomocą takiej nakładki szlifierskiej usunąłem tutaj ten nadmiar na równi po prostu z tym, co było. I to wszystko. I mamy lufę zrobioną. Delikatnie, słuchajcie, załamałem tutaj jeszcze tutaj delikatnie załamałem tą krawędź tutaj przy tych rogach i wygładziłem to wszystko, zaokrągliłem tak, żeby to miało ręce i nogi. Później to wszystko przetarłem papierem ściernym, ponieważ ona już miała takie troszkę wżery, miała jakieś tam takie syfy, no bo ta lufa już troszkę też leży. No i słuchajcie, lufa zrobiona, tak? Ponad 100 zł kosztuje taka lufa precyzyjna akurat do pistoletu. W chwili obecnej do tego mojego pistoletu ta lufa precyzyjna raczej nie jest osiągalna, więc chcąc nie chcąc, no, byłem zmuszony do zrobienia jej samemu.
Czas trwania tych prac wszystkich zależny jest od Waszego stopnia zaawansowania w modelarstwie, w takim lepieniu, że tak powiem, z kupy. Więc mnie to zajęło niewiele, bo ja tu na to straciłem, ja wiem, czy chyba 45 minut mi to zeszło, coś takiego, więc tutaj spokojnie, jeżeli wyrobicie się do godziny, to moim zdaniem duży sukces. Spokojnie można sobie coś takiego zrobić i zobaczymy, jak przyjdą mi kolejne części, po prostu te, które pozamawiałem, jak złożę, zobaczymy, jaka będzie różnica. Znaczy ja zobaczę, jaka będzie różnica pomiędzy właśnie tą lufą a tamtą. Wydaje mi się, że ta jest o niebo lepsza od tej stokowej. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że materiał ciekawy. Jeżeli pomogłem, łapka do góry oczywiście, piszcie swoje komentarze, czy grzebaliście coś kiedyś właśnie z lufami, skracaliście, może jakieś swoje macie sposoby na to, chętnie się dowiem. Tak jak na razie to taki monolog z mojej strony idzie tutaj. Mam nadzieję, że korzystacie z tego. Ja się przy tym dobrze bawię, jeżeli wy też, no to znaczy, że jest wszystko w porządku. Zapraszam na kolejne materiały związane właśnie z tą serią. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.